Bardzo proszę, przywitajcie Państwo Cezarego Kaźmierczaka ze Związku Pracodawców i Przedsiębiorców i Pracodawców.
Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. A teraz będziemy mieli ciąg wyborczy 4 razy pod rząd. Dostaniemy chyba wszystkie obietnice, jakie nam również wcześniej składano.
Jeszcze więcej.
Podzielam Pana pogląd, będzie jeszcze więcej.
Jeszcze więcej.
Będą nas wspomagać, popierać. Tylko problem polega w tym, że 7 lat temu do władzy doszła partia, która to wszystko obiecywała i przez 7 lat nie zrobiła nic lub prawie nic.
Nic.
7 lat to jest wystarczający czas, tym bardziej wystarczający czas, żeby dokonać zmian, tym bardziej, że przedsiębiorcy, wielu przedsiębiorców, na przykład w systemie podatkowym wcale nawet nie domagała się obniżenia podatków, tylko uproszczenia systemu podatkowego tak, żeby na jego podstawie, na podstawie widzimisię Urzędu Skarbowego i prokuratora nie można było aresztować każdego człowieka w tym kraju. To nie wymaga nakładów, to nie wymaga pieniędzy, to wymaga wyłącznie woli politycznej. I rządzącej koalicji, która rządzi od 7 lat, przypominam, tej woli zabrakło i nic z tego nie zrobiła. Zrobiono drobne zmiany, zrobił minister Gowin bez wsparcia politycznego ze strony premiera. Drugie zmiany w zakresie procesu inwestycyjnego zrobił minister Nowak. Obaj zresztą zostali wyrzuceni. I to jedyne pozytywne, co dla przedsiębiorców dokonała ta koalicja. Ja im po prostu już nie wierzę. Nie wiem, czy inni coś zrobią, ale ci na pewno nic nie zrobią. Ja nie wiem, komu w Polsce na tym zależy, bo mam wrażenie, że jeżeli chodzi o system podatkowy i te wszystkie rzeczy, które się tutaj dzieją, czyli blokowanie kont na podstawie widzimisię Urzędu Skarbowego, niszczenie miejsc pracy, niszczenie firm, to naprawdę nie wymaga pieniędzy.
Konfiskaty majątku.
Wymaga zmiany procedur, które jest to możliwe. Robiliśmy w Polsce rzeczy większe. Udało nam się z Polski wyprowadzić z Legnicy Armię Czerwoną, a teraz ja słyszę od jednego czy drugiego ministra, że on chciał wprowadzić wolność gospodarczą, chciał uprościć przepisy, ale urzędnicy mu nie pozwolili.
Wiele rzeczy tutaj zostało powiedziane, nie chciałbym się powtarzać, tutaj przedmówcy ukradli mi show. Wiadomo, że trzeba coś zrobić, mniej więcej wiadomo co i się zgadzamy tutaj z aresztami wydobywczymi. Trzeba zmienić procedurę, żeby sędzia przestał być sekretarką, a zaczął wymierzać sprawiedliwość. Trzeba przywrócić to, co mamy w Konstytucji. Musimy wywalczyć to, co mamy w Konstytucji, czyli prawo do szybkiego procesu i prawo do rozstrzygnięcia sporów. Nie może być tak, jak ja spotykam wczoraj człowieka z waszego środowiska, który wygrał teraz z rządem po 18 latach. To nie jest sprawiedliwość. Nie wiem, komu na tym zależy, żeby system podatkowy w Polsce czy inne prawa były takie, że można naprawdę dowolnie, w dowolnym momencie każdego człowieka aresztować, zniszczyć mu firmę. Czy ustawa o VAT to jest ustawa, która była nowelizowana kilkaset razy. To już nikt nie wie, o co w tym chodzi w ogóle. Na podstawie tej ustawy można naprawdę obwołać przestępcą każdego. Ja nie wierzę, akurat jeżeli chodzi o polski system podatkowy, w jakiekolwiek protezy, nakładki czy jego naprawianie. Ten system po prostu trzeba wyrzucić do kosza i napisać go od nowa, inaczej nic się nie zmieni. Premier Tusk szedł do władzy 7 lat temu pod hasłem obniżenia podatków, uproszczenia podatków. Ostatnio przeprosił za ten haniebny zamiar obniżenia podatków i twierdząc, że to błędy młodości. Natomiast ja się pytam, co się stało z uproszczeniem. Bo nie jest to nasze główne żądanie.
Błędy starości.
Komu zależy, żeby w Polsce były tak skomplikowane podatki, które Bank Światowy pod względem wrogości dla przedsiębiorców plasuje na 114 miejscu na świecie? Na koniec jeszcze mam tu jakieś parę apeli do wygłoszenia. Pierwszy to taki, bo jak każdą zmianę należy zaczynać od siebie. Ja rozumiem, że to bardzo ciężko mówić człowiekowi, któremu państwo zniszczyło życie, zniszczyło firmę, ale nie możemy się poddawać nastrojom antypaństwowym. Pamiętajcie, innej Polski nie mamy. Musimy ją zmieniać. I chciałbym, żebyśmy o tym zawsze pamiętali i nastrojom antypaństwowym się nie poddawali, chociaż ja wiem, nie wiem, jak sam bym się zachowywał w sytuacji, gdyby mnie pozbawiono majątku, firmy, zniszczono mi życie. Innej Polski nie mamy.
Druga, chciałbym się odnieść do apelu profesora Balcerowicza, żeby stworzyć koalicję różnego rodzaju ugrupowań, przepraszam, nie ugrupowań, tylko organizacji i ludzi dobrej woli, która będzie działała na rzecz zmiany polskiego wymiaru sprawiedliwości. Jestem przekonany, że te zmiany można wymusić na rządzących w dwóch przypadkach. Pierwsze w warunkach krachu, takiego jak w 1989 roku, czego wolałbym, żebyśmy uniknęli, a drugie w warunku silnego zorganizowania nacisku opinii publicznej. W imieniu Związku Przedsiębiorców i Pracodawców oświadczam, że się przyłączymy do takiej koalicji. Wszystkie środki i możliwości, jakie mamy w tym zakresie, wykorzystamy. I trzecie jeszcze, naprawdę do polityków. Nie pomagajcie nam już, dajcie nam spokój święty. To, czego od was oczekujemy, to uproszczenie prawa, żeby ono było jasne, żeby każdy je rozumiał i żeby nie można go było interpretować w ten sposób, żeby pozbawiać nas dorobku życia. To wszystko, nie pomagajcie już nam. Dziękuję.